Witajcie w pierwszym odcinku Wieczornych Pogaduch o wózkach dziecięcych na kanale EURO-CART Wózki Dziecięce. W dzisiejszym odcinku poznacie naszego eksperta, który będzie wprowadzał Was w tajniki wózków dziecięcych w naszych pozostałych seriach Wózki dziecięce oczami ekspertów oraz Wózki dziecięce w praktyce. Piotr będzie również razem ze mną prowadził wieczorne pogaduchy, gdzie będziemy przybliżać nieco kulisy branży. Witaj, Piotrze.
Cześć.
Powiedz, <laughs> powiedz nam proszę, jak zaczęła się Twoja przygoda z wózkami dziecięcymi?
A w branży wózków dziecięcych jestem już od dwa tysiące piątego roku. Pewnie jak większość osób zaczynałem swoją karierę zawodową dosyć przypadkowo. W dwa tysiące piątym roku, tutaj młodsi mogą nie pamiętać, w Polsce bezrobocie wynosiło ponad dwadzieścia procent. Tutaj w naszym rodzinnym mieście w Częstochowie było to nawet dwadzieścia trzy procent.
Czyli cały czas dość, dość duży procent.
No ciężko, ciężko było w, o wymarzoną pracę. Praktycznie jakiekolwiek oferty pracy to, to była jakaś akwizycja albo sprzedaż jakichś usług finansowych. No, część ludzi pracowało na jakichś tam dofinansowywanych unijnie stażach po czterysta złotych. No i tu nagle w gazecie, bo wtedy się jeszcze w gazetach ogłoszeń szukało, pojawiło się ogłoszenie, firma właśnie z branży wózkowej, producent, wtedy największy, w sumie kultowa firma już w branży, poszukiwała pracownika na stanowisko export manager. No i złożyłem swoją aplikację. Zostałem zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną i, i całe szczęście zostałem przyjęty.
Czyli piękny początek.
No, początki były trudne, powiem od razu, ponieważ osoba, która mnie rekrutowała, była też moją przełożoną. Przez trzy dni. Po tych trzech dniach dowiedziałem się, że niestety po urlopie wypoczynkowym ta pani już do pracy nie wraca i zostałem w firmie jako jedyna osoba z językiem angielskim. Dowiedziałem się, że no muszę sobie jakoś radzić, no bo nikt inny języka nie zna, więc muszę jakoś sobie tam poradzić, odkopać kontakty i zacząć po prostu działać.
Chrzest bojowy pełną gębą.
Tak, tak, tak. Jako eksport manager, ale też miałem dodatkową, dodatkową taką funkcję w sumie mm, nieproszoną. Mianowicie moje biurko było ustawione w sklepie przyzakładowym, firmowym. No i w tak zwanym międzyczasie obsługiwałem też klientów, którzy przychodzili po prostu kupić wózek detalicznie. Trwało to co prawda tylko kilka miesięcy, Ale powiem szczerze, że była to bardzo cenna lekcja. Trochę inaczej ten handel wyglądał wtedy niż w tym momencie, ale no, zrozumiałem, co to znaczy obsługa klienta końcowego, poznałem potrzeby klientów i, i bardzo dobrze poznałem produkty, na których pracowałem i od tamtej pory takie same standardy wyznaczam w tym momencie swoim pracownikom.
No, nie będziemy tutaj ukrywać, że obaj zaczynaliśmy, mieliśmy początki w tej samej kultowej firmie.
Tak, tak, w zupełnie innych latach, co prawda, bo ja już praktycznie szesnaście lat temu, o ile dobrze liczę, tak, kiedy, kiedy przypomnij?
No ja troszeczkę krócej. dwa tysiące to był piętnasty może? Coś takiego.
dwa tysiące piętnasty rok. No, no to inne czasy, ale kierownictwo tamtej firmy zostało cały czas takie samo. Pozdrawiamy naszego byłego szefa.
Absolutnie.
Pełen szacunek tutaj, tyle lat w branży, jeden z liderów. Nie będziemy wymieniać nazwy firmy, ponieważ nie chcemy tutaj nikogo reklamować.
Absolutnie, absolutnie.
Ale, ale fundamenty dostaliśmy, tak, solidne fundamenty, tam energia była, tam trzeba było umieć działać, kurczę, produkty trzeba było znać na pamięć i, i, i mam nadzieję, że te standardy będzie nam się udawało utrzymywać też, też tutaj w obecnej firmie.
Bardzo solidne. <laughs> Tak jest. Jak najbardziej. Porządne fundamenty w pierwszej firmie i myślę, mogę się pokusić taką tezę, że mm, był to bardzo dobry początek do rozpoczęcia firmy euro-cart.
No tak, tak, nie, no nie ukrywam, że, że doświadczenie zdobyte w tamtej firmie bardzo mi pomogło. Firma euro-cart powstała w dwa tysiące ósmym roku. Pomysł
Czyli już, już też dobrą chwilę temu.
no już, już trzynaście lat temu.
Szczęśliwa trzynastka.
Szczęśliwa trzynastka <laughs> dokładnie. Niedawno, wydaje się, że niedawno obchodziliśmy dziesięciolecie. Na naszym kanale możecie też Państwo znaleźć relacje z naszej gali dziesięciolecia. Bardzo fajne wydarzenie, polecamy. Odszukać, odgrzebać. No, już minęły trzy lata od tamtej, od, tam, od tamtego czasu. No, czas leci, prawda?
<laughs> Absolutnie. Absolutnie, nie da się tego ukryć. E, ogromne doświadczenie e, w branży wózkarskiej, czy tylko i wyłącznie ogranicza się do polskich wózków?
To znaczy, nie, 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 nie da się tutaj odróżnić w tym momencie tak do końca Polski od reszty świata. Żyjemy w dobie globalizacji. Może nie wszyscy Państwo wiecie, ale Polska jest takim europejskim sercem wózków dziecięcych, zarówno produkcji, jak i dystrybucji. Firmy z całego świata przyjeżdżają zaopatrywać się w wózki dziecięce do Polski, głównie w, w rejon Częstochowy, gdzie mieści się nasza firma. W ofercie posiadamy zarówno wózki polskie, jak i wózki importowane. Dystrybuujemy kilka różnych marek, marki własne, marki, marki obce. I, i, i tutaj no nie da się tego ani, nie da się tego ograniczyć ani do produkcji polskiej, ani też do rynku polskiego, ponieważ tak jak mówię, klient, kontrahenci z całego świata tutaj przyjeżdżają i, i to doświadczenie musi być międzynarodowe siłą rzeczy, tak?
Mhm.
Jedno serce w Polsce, a drugie serce...
Drugie serce w Chinach, nie ukrywamy i nie wstydzimy się tego.
No, absolutnie. Co prawda niektórzy z naszych widzów mogą jeszcze pamiętać, czy pamiętać, przepraszam, lata dziewięćdziesiąte, gdzie synonim Chin równał się gorsza jakość. Czy tak jest również i w dzisiejszych dniach?
No wiesz, ja myślę, że każdy, kto przejechał się w Chinach koleją magnetyczną z prędkością czterysta kilometrów na godzinę, zmieniłby zdanie bardzo szybko. Ja zmieniłem momentalnie, powiem szczerze, pierwsza wizyta w, w Chinach sprawiła, że poczułem się malutki. Większość ludzi odbiera to w ten sam sposób. No, prawda jest taka, że wózki dziecięce w dzisiejszych czasach produkuje się praktycznie tylko w Polsce i w Chinach. Te tak zwane wózki zachodnie w rzeczywistości też są tam produkowane. No, są to po prostu produkty dystrybuowane przez różnego rodzaju dystrybutorów europejskich. Część chińskich fabryk posiada swoje własne przedstawicielstwa, swoje własne marki.
Mhm.
Tak, tak ta branża funkcjonuje i, i, i to niestety, niestety albo całe szczęście, trudno powiedzieć, w tym momencie Chiny są takim prekursorem, jeśli chodzi o nowinki technologiczne, tam jest ta główna myśl projektowa i konstrukcyjna. Oczywiście to nie jest tak, że się jedzie do Chin i tam gotowe produkty czekają na importerów i, i, i producenci z otwartymi ramionami ich witają.
Mhm.
Nie, to tak nie wygląda. Te produkty muszą być w stu procentach skustomizowane. Wymagania klientów europejskich są zupełnie różne w różnych krajach. Weźmy choćby pod uwagę to, że w krajach Europy Zachodnich, nie, Zachodniej niewiele osób kupuje w rzeczywistości wersję gondolową. Gondola jest tam bardzo często uważana za coś niepotrzebnego i konsumenci używają wózków spacerowych od samego początku, często po prostu z wpiętym fotelikiem samochodowym, czyli tak zwany travel system. U nas w Polsce nie do pomyślenia, więc polski importer no musi choćby czasami stworzyć gondolę do, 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 do wózka dziecięcego, żeby dopiero taki wózek dwa w jednym sprostał w jakiś sposób wymaganiom polskich, polskich przyszłych lub obecnych rodziców. Dodatkowo jest olbrzymia presja ze strony, ze strony rynku, ze strony sprzedawców, sklepów, choćby ze względu właśnie na to polskie doświadczenie produkcyjne, które, które sprawiło, że jest bardzo dużo firm, ta oferta jest bardzo szeroka, bardzo konkurencyjna. Osobiście uważam, że polska oferta, oferta wózków na, na polskim rynku jest najszersza w całej Europie. W żadnym innym kraju nie będzie tylu marek i tylu różnych produktów, tylu różnych modeli wózków dziecięcych, co, co w Polsce. Także Państwo macie szczęście, bo macie duży wybór. Dla nas to jest, to jest naprawdę czasami ciężka walka, ale bardzo pozytywna walka, bo konkurencja nas, nas motywuje, dopinguje do pracy i dzięki temu te produkty stają się coraz lepsze.
Absolutnie. Jeżeli chodzi na przykład o uczestnictwo w różnego rodzaju imprezach branżowych, targi, czy jesteś częstym bywalcem?
No, Moje pierwsze targi branżowe to targi Kind und Jugend w dwa tysiące piątym roku, w trzecim miesiącu mojej pracy w branży wózkowej.
Czyli też zostałeś rzucony na głęboką wodę.
No na najgłębszą, na jaką się dało, ponieważ byłem jedyną osobą angielskojęzyczną w tamtym czasie w firmie, w której pracowałem. Miałem zaledwie trzymiesięczne doświadczenie. Jeszcze pojechałem na te targi jako kierowca ciężarówki, monter stoiska i eksport manager. Także naprawdę tak, człowiek orkiestra, to znaczy z tym monterem bym nie przesadzał.
Człowiek orkiestra.
Pozdrawiam tutaj Rafała i Zygmunta, moich, moich byłych kolegów. Byłem raczej osobą od przynoszenia i wynoszenia różnych rzeczy. Chłopaki mówili, żebym nie przeszkadzał, skoro nie pomagam. No ale starałem się jak mogłem. Też jeśli chodzi o tą jazdę ciężarówką, to zabawnie się złożyło, bo był to mój pierwszy kurs zawodowy ciężarówką po ukończeniu kursu prawa jazdy. Ale jak to mój były szef powiedział, droga prosta, stać nas na lusterka, pojedziesz, dasz sobie radę. Tak się zaczęło. No, od tamtej pory co roku jestem na targach Kind und Jugend. Niestety w tym roku odbyły się one w bardzo okrojonej formie. W zeszłym roku w ogóle się nie odbyły z oczywistych względów. Niestety pandemia branżę wystawienniczą bardzo mocno dotknęła. No ale Kind und Jugend to nie wszystko. Tak? Wystawiliśmy się tam dwa razy z własnym stoiskiem, zaprezentowaliśmy własną ofertę, ale tutaj jeśli chodzi o, o, o nasz rejon, o, o Europę Środkowo-Wschodnią, dominującą imprezą od wielu lat były targi Kids Time w Kielcach. To tam prezentowaliśmy zawsze po raz pierwszy swoją ofertę na, na, na dany rok. I tu mam nadzieję, że ta impreza się podźwignie po tych, po tych pandemicznych problemach, ponieważ osiem lat z rzędu prezentowaliśmy tam produkty z naszym, na naszych stoiskach. Możecie Państwo zobaczyć na naszym kanale relacje z uczestnictwa w tych targach. Bardzo pozytywna impreza, nakręcająca całą branżę, także coś pięknego. No niestety lub całe szczęście, można powiedzieć też, jest to impreza B dwa B.
E, zarówno właśnie Kids Time, jak i Kind und Jugend w Kolonii to wspomniany przez Ciebie business to business, B dwa B. E, czy nie brakuje Ci na tego typu imprezach finalnego, detalicznego klienta?
Powiem tak, każda możliwość prezentacji oferty klientowi końcowemu jest dla nas bardzo cenna. Wiadomo, marketing dźwignią, reklama dźwignią handlu, ale potrzebujemy też trochę przestrzeni do takiej kuchni branżowej. Potrzebujemy mieć, mieć możliwość porozmawiać o kwestiach biznesowych. Wiecie Państwo, to, że w wózkach, Boże, przepraszam, to, że w sklepach dziecięcych jest tak szeroka oferta wózków dziecięcych, nie byłoby możliwe, gdyby nie imprezy B dwa B. Po prostu muszą zostać zawarte pewne kontrakty, muszą powstać pewne, pewne układy dystrybucyjne, handlowe, żeby, żeby produkty mogły być w rzeczywistości dostępne w sklepach, żeby była odpowiednia obsługa posprzedażowa. Bez tego typu imprez, no niestety najprawdopodobniej część marek, które Państwo kupujecie, no, bylibyście zmuszeni zamawiać z zagranicy i, i co też no, wiąże się z pewnego rodzaju niedogodnościami, choćby jeśli chodzi o obsługę posprzedażową, czy, czy choćby nawet o koszty, koszty przesyłki kurierskiej zagranicznej, które są dużo wyższe, często też wiążą się z tym cła i, i, i procedury celne. Także nie, ja bardzo się cieszę, że są imprezy business to business, są również imprezy B dwa C i one powinny być oddzielone. To nie powinno się mieszać. To, co my prezentujemy podczas targów Kids Time czy Kind und Jugend, w sklepach pojawia się dopiero za dwa trzy miesiące, więc, więc uważam, że pokazywanie tego wszystkiego od razu klientom końcowym, państwu, no byłoby niestety zbyt przedwczesne, no z wielu powodów, o których już wspomniałem.
Absolutnie. Zgadza się. Zgadzam się. Piotrze, nie będę Ci już może męczyć <laughs> dzisiejszego wieczoru.
No późno, już późno, już tak. Wieczorne rozmowy o wózkach, także, także jest naprawdę późno, proszę Państwa.
<laughs> Absolutnie.
Nie będziemy mówili, która jest godzina. Może widać na moim zegarku, mam nadzieję, że nie. Zakryję. <laughs>
W każdym bądź razie dziękuję Ci ślicznie za, za Twój czas. Mam nadzieję, że tutaj te nasze wieczorne rozmowy będą wniosą coś nowego do branży, będą jakimś takim świeżym tchem.
Tak, tak. Ja, ja, ja Tobie również dziękuję i Państwa zapewniam, że nie będę tutaj gościem za każdym razem. Będziemy starali się zapraszać tutaj różnych gości, bardzo ciekawych ekspertów, osoby związane w jakiś sposób z branżą wózków dziecięcych i postaramy się odsłonić delikatnie kulisy tej branży. Oczywiście nie możemy tutaj zdradzać wszystkiego, ale, ale dla pasjonatów, dla blogerów, influencerów, dla, dla sprzedawców, no na pewno będzie to creme de la creme. A Państwo też na pewno czegoś ciekawego się dowiecie, także zapraszamy.
Jeżeli Państwu podobał się dzisiejszy materiał, zachęcamy do polubienia, zostawienia łapki w górę, również do subskrybowania naszego kanału i będziemy tutaj uzupełniać go w nowe treści. Dziękujemy bardzo za uwagę i życzymy miłego dnia.
Dobranoc.